This was the great watchtower of Amon Sûl. We shall rest here tonight. I'm going to have a look round. Stay here.
Cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Suney, a to jest kolejny odcinek z Władcy Pierścieni Age of Rings, modyfikacji stworzonej przez społeczność graczy dla graczy. Oczywiście mamy Aragorna, jesteśmy właśnie na Wichrowym Czubie, czyli dawnym Amon Sul, który zostało, jak wiemy, zniszczone przez, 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 przez pana Zangmaru, czarnoksiężnika dokładnie. Czyli co, musimy tu pochodzić, czy o co chodzi? Nie rozumiem troszkę, tak szczerze. Nie grałem w tę misję, oczywiście, że nie. No bo jak żeby inaczej, no co to by był za gameplay, gdyby, gdybym to już przeszedł w sobie wcześniej, prawda? Przejdźmy się po prostu dookoła. Mamy King's Fossil. Możemy tego użyć w razie W. Troszkę ta kamera tak dupiato. Aha, tu są te nasze, mhm, nasze ziomki. Z tego co wiemy już po filmie na przykład, bo to nie wiem, czy to nie jest stworzone na podstawie filmu, czy nie, czy bardziej książki. Bardziej chyba musimy, będziemy się tu musieć bronić przed upiorami pierścienia. Tylko kompletnie nie mam pojęcia, co my tu musimy zrobić. Tak szczerze. Zejdźmy może z tej góry. Może o to chodzi właśnie, żeby zejść z tej góry, zobaczyć, czy coś dookoła się nie znajduje. No dokładnie o to chodziło.
This blade is of Arnor before its fall. My kin must be close by.
Teraz będziemy grać pewnie.
Smoke rising. I must investigate.
A, no tak, no przecież epicki, epickie śniadanie sobie zrobili. No tak, no tak. Ale tego ogniska tutaj nie ma. <laughs> A niby smoke zaczął wzrastać, prawda? Ej, nie, to nie tu, chwila, chwila. <laughs> O co tu chodzi? Okej, dochodzimy do ogniska. Ciekawe, co to za ognisko.
My friends, what evil fate has befallen you?
O Boże. Aha, to byli Dunedaini, którzy tak jak Aragorn walczyli z cieniem, ze złem w tych krainach.
I shall not fail.
No i niestety oni zostali zniszczeni przez tych nieumarłych. No dawaj, dawaj Aragorn, ja wierzę w ciebie, ty dasz radę. Dasz radę, jesteś silnym, silnym, porządnym, twardym człowiekiem. A bijemy po dwóch nawet. Ej, kurde, nawet nie jest źle.
This land lies under some dark spell. I must return to the hill.
Dobra, czyli teraz musi... A, o, o.
Want a tomato, Sam?
What are you doing? Tomatoes, sausages, nice crispy bacon. Put it out, you fools! Put it out! That's nice. Go!
No i przybyli, no i przybyli. Dobra, Aragorn, leć na tą górę. Dawaj tutaj, bo hobbity są bardzo, bardzo w niebezpieczeństwie. Zobaczymy, co tutaj zaprezentują nam twórcy tak naprawdę, bo no to była taka batalia, gdzie oni ciągle nachodzili tutaj dookoła, z każdej strony tego wzgórza. Dajesz, dajesz, Aragorn. Oj, pochodnie zdobył.
Foul thing! They seek the ring bearer. Stay close. Stay back! The ring draws them.
Okej. I co, teraz będziemy się pojedynkować z Nazgulami tutaj na szczycie, prawda? Kurde, jak oni to fajnie zrobili. Oni chyba tu nie przyjdą, nie?
Foul thing!
A jest tu, kurde, no nie zauważyłem go, jest tak ciemno, że nie zauważyłem go. Ej, dosyć ładnie go ciacham tak naprawdę. Mam bardzo mocne uderzenia. Szkoda, że go nie możemy zabić niestety. Dawaj następnego. Masz piękną pochodnię. Ogień nim może zrobić cokolwiek. Ostrze nie za bardzo, prawda? Pochodnia jest jednak bardziej epicka. Dawaj następnego, tu idzie, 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 idzie. Coś mi uciekła kamera, nie wiem dlaczego. Uuu, to tak można? Przytrzymuje się prawym przyciskiem myszy i można sobie jeździć kamerą, a ja kurde, jak głupi na strzałkach mm, klawiatury sobie e, steruję kamerą. No dawaj, dawaj. O kurde, kolejny idzie. Weź tu już od razu tego drugiego. Zanim on jeszcze... A ich powinno być chyba dziewięciu, ale ogólnie było ich tu siedmiu, bo były dwa oddelegowane gdzie indziej chyba. <clears throat> Tak mi się tam kojarzy. I tu mamy Watertop Statue jeden. Ej, X D, patrzcie. <laughs> Watertop Statue dwa. Śmieszne, śmieszne. I co? Gdzie są nasi koledzy? Czy musimy już podążać? Protect the Hobbits from the right. Aha, musimy jeszcze się bronić prawdopodobnie. Tak, przyszły, przyszły, kurde. I to nie jeden, nie przyszedł jeden, tylko w większej ilości. Weźmy go, wzmocnijmy tutaj naszego Aragorna. Nie wiem, czy to on daje aż taki bonus. O kurde, podpalił się. Skurczybyk się podpalił, patrzcie no. Dawaj, dawaj, podpalaj następnego. Super, kurde, jak fajnie. Tak strasznie nawiązane do filmu, ale jak to jara. <laughs> Tak jak oni się jarają, <laughs> ale się podjarali. A, uwielbiam, uwielbiam takie komentarze. Teraz powinien przyjść król.
He's been stabbed by a mauled blade. This is beyond my skill to heal. He needs elvish medicine.
Strasznie ciche te e, dialogi. Slowly lows H P. Dobra, no to jak mamy dojść tutaj, no to kliknijmy po prostu tutaj i ruszajmy, ruszajmy. Został niestety Frodo ranny, który traci ciągle, e, traci ciągle H P.
He's passing into the shadow world. Will soon become a wraith like
Niestety nie można go uleczyć. E, szkoda, że nie było właśnie pokazanego, jak e, został dziabnięty przez króla Nazguli, ponieważ modela króla Nazguli też mamy.
Frodo! Mister Bilbo's trolls.
O, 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 i teraz powinny być właśnie, o, te trolle, tak. Trolle, które spotkał nawet sam Bilbo.
Cannot go alone.
Sam, do you know the Athelas plant?
Athelas?
Kingsfoil.
Kingsfoil, ah, it's a weed.
It may help to slow the poison. Hurry.
Okej, mamy Aragorna i mamy... Mm, mamy Sama i musimy znaleźć Kingsfoldy, czyli zioła do leczenia tak naprawdę. Musimy poeksplorować tutaj małą część tego lasu, żeby znaleźć je.
My strength is coming back.
Dawaj tamten, tędy Aragorn. Nie wiem, o, dokładnie. No i mamy kolejny krzaczek, to już drugi tak naprawdę. E, leć tu, Samik, Samik, dawaj, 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 bo nam tutaj e, zaczyna umierać e, Frodo i trzeba go podleczyć. Co z tego, że mamy umiejętność do leczenia? Akisy, a to Ridge. Gdzie to jest ta Ridge? Dobra, no to leć tam. Nie wiem, jak ty się tam dostaniesz, ale przebiegniesz się i będzie chyba w porządku. Okej, mamy kolejnego telaska.
That helped me.
Piękne. I weź ty też idź tutaj na to wzgórze, ponieważ no właśnie, jest tutaj oczywiście, że troll, ale bardzo mało robisz w sumie Samowi, a sam tobie coś robi? Tak bym średnio powiedział. Mm, temu fajnie by było, gdyby ten Aragorn tutaj przybył. Weź, rzucaj kamieniami czy coś. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I ciach, i nie ma trolla. Weźcie, zniszczcie to, bo prawdopodobnie w tej jaskini będzie jeszcze jeden, jeszcze jeden.
I think I feel better.
Możemy tak zrobić? Ej, ma się ten łeb, ma się ten łeb po prostu, no. Możemy po prostu użyć King's Falla, <laughs> naszą umiejętność i uzdrowić Froda. Ale musimy znaleźć jeszcze jeden, jeszcze jeden, e, jedno ziółko, tylko niestety nie mam pojęcia, gdzie można go szukać tak naprawdę. Tu już się chyba kończy mapa ogólnie, więc tutaj za bardzo już nie pójdziemy. Weźmy, zobaczmy, czy tu nie ma jakiegoś... No nikt by się nie spodziewał, że trzeba zrobić. No oczywiście, że jest, no. <laughs> Mało, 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 mało responsywne, wiadomo.
Aha, kurde, no szkoda, że nie ma dialogu. Ojoj, ojoj. Um, dobra, czyli mamy teraz pewność, że jest to bardziej na podstawie książki niż... E... Strasznie cicho te dialogi.
If you want him, come and claim him.
Okej. Okay. E, mamy pewność, że jest to e, bardziej na podstawie książki niż na podstawie filmu, ponieważ faktycznie Glorfindel przyjechał po Froda, nie przyjechał, e, nie przyjechała Arwena.
Taste Noldorin steel!
Więc Glorfindel przybył i uratował Froda, tak. Czyli to jest bardziej na podstawie książki, bardziej się chyba trzymali książki. Ale pewnie inspirowali się też właśnie twórcy, twórcy filmem.
We must warn Elrond! Move! Quickly!
Okej, mamy budowniczych. Wow. Pierwsi nasi budownicy. Budowniczy. Dobra, wybudujmy sobie może... O kurde, ale piękne. O jest. To są tak wspaniałe tutaj modele tych wszystkich budynków, że to jest coś wspaniałego. Weźmy tutaj, użyjmy. Aha, to heal and gain trzydzieści, no a ja to użyję. <laughs> O Boże, co za fail. Panowie, tutaj pomóc szybko. Weźcie, ulepszcie sobie pancerze, bo możecie e, noldorskie pancerze wybudować. Możemy, kurde, jakie piękne. O, jakie to są piękne jednostki. Oj, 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 oj. Dobra, budujmy szybko suppliesy, ponieważ suppliesy, jak wiadomo, są bardzo ważne. Oni zmienili kompletnie wygląd. Oni teraz wyglądają jak faktycznie wojownicy elfów. Coś się zbliża od północy? Nie, to jest, to jest tylko troll. Weźmy, wyrekrutujmy chociaż jeden oddział, żeby tam pomóc Arwenie w obronie, ponieważ nasze jednostki nie utrzymają się zbyt długo pod takim naporem jednostek wroga. Co my tu możemy w ogóle wziąć? Na razie nic. Chciałbym już z drugiej warstwy kupować. No i wy przyszli, przybyli oni. Żołnierze z Rivendell. Weźmy łuczników, kupmy, ponieważ jak wiadomo, w tej grze łucznicy są wspaniali i mocni. Fajnie by było pokonać tego trolla dla e, resursów. Nie powiem nie. Jeśli by się dało, tylko to byłoby super. Panowie, wyjdźcie stamtąd, serio, ja wam mówię, bo wy zginiecie. Arwena zginęła, Boże! <laughs> Nie zapisałem znowu. O, dobra, widzimy się znowu <laughs> jeszcze raz. E, tak jak ostatnio.
Claim him.
Witam was bardzo serdecznie z powrotem w tym oto pięknym, pięknym, pięknym otoczeniu rzeki Bruinen i w sumie wstępu do Rivendell.
Estelio Burulin Nedagor. Your time will come.
Także pokonajmy te upiory, które tu przybyły.
Slay them!
Gain trzydzieści trzy damage'a for piętnaście sekund.
The power of the elves is with you.
Nathach igonithach ormenuyal archened?
We must warn Elrond! Move!
Podgłosiłem, podgłosiłem troszkę dźwięki um, osób, ogólnie dźwięki ludzi.
Quickly! Where should we build?
Weźmy, może sobie za chwilę wybudujmy to na drugi poziom. Fajnie by było ich tutaj podesłać od razu w sumie, ale nie.
Noldorin Glaivesmen, ready for orders.
Pierwsze co zrobimy, to weźmiemy jeden oddział włóczników, bo włó- trolle są troszkę jak jazda, oni są słabi, oczywiście te trolle są słabe na, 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 na włócznika, na włóczników.
May the grace of the Valar protect you. We bring glaive and shield to guard Imladris. We have not forgotten.
Weźmy też Makari, Makari to są zwykli wojownicy.
Our swords will keep Imladris safe.
Where should we build?
Weźmy, budujmy więcej tych budynków.
Build up this land.
Na resource siedemdziesiąt procent to jest i tak dużo, tak szczerze.
Coming through! Where should we build?
No tu kurde to akurat fajnie.
It is time to build.
The power of the elves is with you.
Dobra, mamy włóczników, jak wiadomo włócznicy są bardzo dobrzy na jazdę, która tutaj przyjdzie.
Come, my friends.
Poza tym mają taką umiejętność jak zasłonę psa tarczą, więc fajnie by było ją wykorzystać, ponieważ jednak te wargi, które tutaj idą, są naprawdę potężne.
Shields! Glaives forward! Face our wrath! You will regret coming here!
Jak wam idzie? Bardzo słabo wam idzie.
Our presence is requested. Eldarin, move out!
<laughs> Dobra.
Ashes of fire shall be
I am merely resting my eyes a moment.
Nie wiem, czy nie jest za głośno
welcome.
Move the cart.
troszkę, ale możemy zrobić tutaj fontannę, tak żeby wzmocnić nasze jednostki.
Coming through!
Again shall be king.
Moglibyśmy się cofnąć w sumie tutaj do tego przejścia, żeby ich przewaga liczebna nie miała takiego znaczenia.
This is with you.
Weźmy, wybudujmy Quiragów, no ale to jednak są strzelcy, a
Grace is
Slay them!
strzelcy zawsze są pożądani i potężni.
Pledge our bows to Taste Noldorin steel!
light from the shadow shall spring.
Panowie, panowie, jak wy się tu trzymacie? Całkiem, kurde, powiem, nieźle nawet się trzymacie tak naprawdę.
Face our wrath! May the grace of the Valar protect you.
Weźmy, wybudujmy może więcej tych Makari i tych jeszcze zwykłych włóczników. Fajnie by było jeszcze zobaczyć tych Lauretelin. Lauretelin. Kurde, fajne, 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 super.
Promise again shall be king.
Tak naprawdę są opisy tych jednostek. Glorfindel za chwilę przybędzie. Glorfindel przybył na Bruinen i wystraszyły się go tak naprawdę Nazgule, z tego co pamiętam, a dokładnie jego boskiej aury, ponieważ on dla nich świeci jasnym światłem, troszkę jak e, słońce.
Promise again shall be king. Light from the shadow shall spring.
Have no fear, my friends.
Także weźmy naszych bohaterów i dołączmy tutaj do bitwy, która się toczy.
Hara Mariesse, stay close to me.
Fajnie by było sobie zabić tego trolla też od razu może. Glorfindel, ty się nim zajmiesz, ponieważ ja wiem, że ty jesteś potężną postacią, ponieważ
Hara Mariesse.
Again shall be king.
ty jesteś potężną postacią i tego nie trzeba ukrywać. Ojej, jej, jej, jak tu ich dużo idzie, no to co?
Our swords will keep Imladris safe.
Panowie, do dzieła, hobbity, rzucać kamyczkami.
Dawać, dawać, a wy dążcie do obrony, walczcie tutaj.
Light from the shadow shall
O, Reveal in Wrath, no nie? No one się go
They cannot stay here.
The moon shall be blade
boją, tak jak mówiłem. No jest jednak jednym z osób, które wróciły do życia przez, można powiedzieć, że bogów, prawda?
I will not falter. You are safe in my company. Stay close to me. I shall lead you. Do not lose sight.
Oj, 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 panie Aragorn, coś pan za bardzo dostajesz. Mamy, mamy tych włóczników, czy nie mamy tych włóczników?
Imladris must be preserved.
Włócznicy się nie wybudowali, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, my jesteśmy też mocno wysunięci do przodu.
I have conquered far greater foes.
To może być też delikatnym problemem, ale weźmy, użyjmy na przykład tej wody tutaj, znaczy wody, ee, tej umiejętności Arweny, gdzie wypuszcza te właśnie konie.
Save you!
Przegrupować się i atak, panowie, atak, atak, atak.
Flame light! Flee night! Taste Noldorin steel!
Weźcie sobie, wzmocnijcie tymi piosenkami. Fajnie by było użyć jeszcze wzmocnienia, bo mamy to wzmocnienie zwykłe na jednostki.
I have conquered far greater foes!
I to jest, kurde, dobre tak naprawdę, no nie?
Grace is given me.
Weźcie tu strzelcie bombardą.
Hato Ithilin!
A to i Tyrin.
We have not forgotten.
O, i wygraliśmy. O!
The quest has fallen to the ruin of all.
Koniec misji. A co się stało? Dobrze, zapisałem sobie, jak uratowaliśmy Froda.
The crownless again shall be king.
Dobra, jesteśmy z powrotem na rzece.
Ithelithach,
Jedź tutaj, Arwena. Musisz zdobyć jedną bardzo ważną rzecz, a dokładnie pieniądze na nasze,
You will regret coming here. The enemy does not relent. The power of the elves is with you.
you are not bound to his fate.
nasze wojownicze wypady. Weźcie tutaj, panowie hobbity, nie gincie najlepiej.
Tall, Para Mariesse.
Kurwa zginął, no.
Our warriors were brave, but their numbers too small.
<laughs> Kurwa zginął.
Old Gondolin.
No i cześć, cześć, cześć. Witam was bardzo serdecznie z powrotem. Tym razem już troszkę wiemy, co tu się wydarzy. Miejmy nadzieję, że cały mój misterny plan będzie dobrze się sprawdzał, czyli wyjść im naprzeciwko, zniszczyć ile się da, zrobić porządek z nimi
The crownless again shall be king.
I will not falter!
i oczywiście zabić tego trolla tutaj, ponieważ fajnie by było mieć te pieniążki od niego.
Slay them! Force them back! Fiery spirit shall save you!
O kurde, co wy robicie? Gobliny. Nie gobliny, Boże. <laughs> Już fajnie, fajnie, fajnie ich tak nazywać.
Natha Ikanthach Ormanuyal Archenik.
Weźcie tutaj. Hobbity, jak ja was kurwa nienawidzę.
No man, elf or dwarf yet stands. Our enemy is victorious.
Kazałem wam się wycofać. Nie, kurwa, one będą tam stać. Dobra, panowie hobbity, proszę się wycofać najlepiej, jak najdalej stąd, bo szczerze, kurwa musiał paść, no. Czwarty raz. Ja pierdzielę.
Sauron's shadow falls further
Elrond's
Zostawcie mi hobbitów, kurwa. No, masakra. Po prostu to jest jedna wielka masakra. No i właśnie, no i oni sobie stoją i czekają po prostu na śmierć. Panowie, wycofajcie się, ponieważ wy za chwilę tutaj kipniecie. Kurwa mać. <laughs> Chciałem, żeby zapisać to, ja pierdolę.
Our warriors were brave, but their numbers too small.
Aaaa. Hobbici, po prostu ja was nienawidzę. Jesteście takim dziadostwem małym, naprawdę.
Your fiery spirit shan't save you!
Dobra, mam nadzieję, że tym razem nie przegramy tak łatwo. O kurde.
Taste Noldorin steel!
Jej, bo oni nam tu wjeżdżają od tylca troszkę.
May the grace of the Valar protect you.
Hobbity niech tutaj sobie pozbierają te pieniądze. Eowina dostaje nieźle baty. Weźmy, użyjmy umiejętności, która wzmocni.
Your fiery spirit shan't save you!
Przybył król Nazguli. Co to jest, kurwa? Co to kurwa jest, ja się pytam.
Nanye Laurifindele.
Co to jest? Co to za pancerz normalnie? Armored Castellan. Co to jest za Castellan? Kurwa, jakiś Castellan przybył. Wiedź tu, podjedź, podleć szybko, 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 szybko.
Para Mariessa.
Slay Demon.
Out of my sight, servant of darkness!
To was troszkę zatrzyma, panowie. To was troszkę zatrzyma. Nie chcemy tych. E, panowie, panowie, i skupić się na tych. Gdzie oni są w ogóle? Poznikali mi. Użyjmy tego też, żeby wzmocnić nasze jednostki.
This darkness cannot endure.
Użyjmy tego, żeby wzmocnić naszego pięknego, wspaniałego i najpotężniejszego Glorfindera. Glorfinder. E, oczywiście jak najdalej po prostu, jak najdalej e, z tymi naszymi mm, goblinami, chciałem powiedzieć znowu.
Have you spoken to Lord Elrond? You would stand against me! Flee if you value your life!
E, chodziło mi bardziej o hobbitów, żeby jak najdalej poszli stąd w ciul.
Taste Noldorin steel!
Panowie, użyjcie swojej pięknej umiejętności, która zwiększa wam damage o piętnaście procent przez piętnaście sekund, ale to i tak dużo, to i tak dużo tak naprawdę.
Flee if you value your life!
Weźmy ich tu, podleczmy wszystkich. Całkiem nieźle nam to idzie.
Stay close to me. I shall lead you.
The, the Final Wave. Dobra, no to będziemy bronić The Final Wave. Walczcie, walczcie do samego końca.
Shan't save you!
E, możemy tutaj wzmocnić nasze jednostki.
I bestow upon you the wisdom of the Utter
Nie mamy za bardzo umiejętności już. Łucznicy muszą strzelać. Aragorn tutaj walczy. Jest wszystko w porządku. Wycofaj się troszkę, bo dostajesz ładne baty. Oni się tutaj boją nas, prawda? Boją się nas, boją się nas, bo jednak tu Glorfindel, Aragorn, same znakomite postacie.
I have conquered far greater foes!
Weź Eowinka się, wycofaj, wycofaj się, wycofaj, wycofaj. Nawet bym się pokusił, żebyś pojechała hen, hen, daleko, daleko stąd. Aragorn też dostaje ładne baty od tego Castellera. Tego Castellera fajnie by było zestrzelić z łuku tak naprawdę. Jest strasznie mocny ogólnie ten Casteller. Nie wiem, co to jest w ogóle, ale chyba damy radę.
Value your life!
Damy radę powoli, powoli. E, tracimy te jednostki, ale jednak
Slay them!
Kurde, no sprzydałaby się tutaj, no sprzydałaby się. Aragorn kontra kolejny kastelan i to kolejnych dwóch kastelarów.
Our greater foes!
Wycofajcie się troszkę, panowie, wycofajcie się tak naprawdę, bo może to się źle skończyć.
Stay close to me. Nanye Laurefindel.
E, przydaliby nam się ci e, Noldorowie, którzy tutaj są weteranami, prawda? Fajnie by było ich posiadać. Mm, gonią nas, gonią, ale ja wiem, że nas gonią, a my kupujemy sobie czas, nasze jednostki się automatycznie też regenerują, prawda?
This darkness cannot endure. I remember the splendor of old Gondolin.
Więc e, fajnie by było.
We will not leave.
No dawać, dawać.
We are perpetual Hope is not lost.
Potrzebujemy wsparcia. I to bardzo.
The secret fire burns within us all.
Wycofajcie się tutaj do rzeki najlepiej.
We will shield the Free Folk from the enemy.
Przybyli weterani. Więcej na pewno jednostek do walki w zwarciu by się przydało.
Who will you look Swords will keep
I dobrze, kontynuujemy walkę, kontynuujemy walkę. E, panowie, do boju.
Send forth your arrows.
Oczywiście nie w gobliny. Kurwa, gobliny.
These swords will guard our Show them no mercy.
Hobbity. Hobbit to goblin od dzisiaj. Mm, Siege of Region.
And I shall die as one of
Uuu. O kurde, o kurde, kurde, nie! Walczysz, kurwa, gościu. Weź tutaj użyj tego. Nie wiem, jak ty to zrobisz, ale weź ich tu. O kurwa, jaki wystrzelił. Ale to podziałało. Ich zabiło to. Bardzo dobrze.
Nanye Laurefindel.
Obroniliśmy się. Wow.
Para Mariesse.
W końcu. Strasznie te końcówki misji są strasznie ciężkie ogólnie. Begone, fell things, hollow things, fall into the void that awaits you and your master.
Brave warriors have slain the forces of evil.
No i w taki sposób wygraliśmy misję. Nagrywam ten odcinek godziny już dwanaście minut tak naprawdę. Przez tyle failów, chyba z cztery czy pięć failów. Także dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli nie subskrybujesz. I dziękuję wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się, do następnego. Hejo.